Cześć, jestem Alex. Jestem nauczycielem z pasji. Moją rolą jest pokazanie, że nauka może być i skuteczna, i przyjemna. Udzielam lekcji tylko i wyłącznie online, natomiast nie są to takie lekcje, jak można pamiętać z czasów kwarantanny w szkole. Używam interaktywnej tablicy online i dzięki temu uczeń jest aktywnym partycypantem mojej lekcji, a nie tylko biernym słuchaczem. Jeśli chodzi o matematykę, nie skupiam się na teorii, a na rozwiązywaniu zadań. To, czego nauczyciel nie jest w stanie wytłumaczyć w szkole, ja wytłumaczę na lekcji. Mogę pomóc w zadaniach domowych, mogę pomóc w przygotowaniu się do sprawdzianów, do egzaminów. Jeśli chodzi o język angielski, skupiam się głównie na konwersacji, dlatego że wtedy uczeń widzi swój progres, a to jest niezwykle motywujące. Oczywiście wyjaśniam również gramatykę, duży nacisk kładę również na słownictwo. Mam specjalną metodę na uczenie się słownictwa w taki sposób, żeby nie zajmowało to więcej czasu niż 5 minut dziennie. Zapraszam do mnie na lekcje, na pewno nie będą nudne.